Lena postanawia iść się odstresować i pobiegać. Niestety na swojej drodze spotyka Wojtka, gdy biegnie nad Wisłą. Napięcie między byłymi kochankami nie słabnie, lecz jest jeszcze większe niż było. Lena znów idzie do łóżka z mężczyzną. Dziewczyna chce iść z nim na układ, bo jak na razie nie chce z nim się wiązać. Oświadcza mu, żeby na nic nie liczył poza dobrym seksem. Jarosz jest zadowolony z tego układu. Wychodząc od Leny, spotyka swoją byłą dziewczynę. Ekspara porozmawiała ze sobą i również wylądowała w łóżku. Co mogę ciekawego powiedzieć na ten temat? Wojtek to król życia, jedną zaliczył i teraz drugą. Żyć, a nie umierać. A tak serio, Lenie nie dziwię się, bo wiadomo jaka jest. Ale Iwona znów dała się mu uwieść i niestety gorzko tego pożałuje. Ja jestem zaskoczony, sorry, że tak późno, ale musiałem to dodać, bo nie mógłbym zasnąć. Myślisz, że dziewczyny dowiedzą się o sobie? Bo ja myślę, że tak i chyba Wojtek tego gorzko pożałuje.